Dzień dobry, witam wszystkich uczestników publicznego otwarcia ofert w przetargu pod nazwą Remont dróg gminnych i drogi powiatowej przez wykonanie nawierzchni asfaltowej, asfaltowych. Zamówienie zostało opublikowane w dniu dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Termin składania ofert został określony na dzień dwudziestego czwartego listopada na godzinę dziesiątą. W terminie przewidzianym na składanie ofert wpłynęły trzy oferty. W tym momencie nie jestem w stanie odczytać wykonawców. Przystępujemy do odszyfrowania i otworzymy oferty w kolejności ich wpływu. <clears throat> Oferta numer jeden, Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Mostowych Spółka z o o w Jaśle. Oferta numer dwa, Przedsiębiorstwo Drogowo-Mostowe Spółka Akcyjna. I oferta numer trzy, Kroczbud. I otwieramy ofertę numer jeden, Przedsiębiorstwo Drogo-, Robót Drogowo-Mostowych Spółka z o o w Jaśle. <clears throat> Nazwa i adres wykonawcy: Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Mostowych Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Jaśle, ulica Jana Pawła drugiego trzydzieści, trzydzieści osiem dwieście Jasło. I cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych dla części pierwszej dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt siedem groszy. Termin realizacji zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji na wykonane roboty sześćdziesiąt miesięcy. Okres udzielonej rękojmi na roboty sześćdziesiąt miesięcy. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Część druga Wykonania zamówienia. Cena ofertowa w kwocie brutto złotych pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt osiem groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji na wykonane roboty budowlane sześćdziesiąt miesięcy. Okres udzielonej rękojmi na roboty budowlane sześćdziesiąt miesięcy. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Oferta numer dwa. Przedsiębiorstwo Drogowo-Mostowe Spółka Akcyjna. Nazwa i adres wykonawcy: Przedsiębiorstwo Drogowo-Mostowe Spółka Akcyjna, ulica Drogowców jeden, trzydzieści dziewięć dwieście Dębica. Część pierwsza zamówienia. Cena ofertowa wykonania zamówienia w kwocie brutto złotych dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Okres udzielonej rękojmi na roboty budowlane sześćdziesiąt miesięcy. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. I tutaj wykonawca złożył tylko na część pierwszą zamówienia. Oferta numer trzy, Kroczbud. Musimy zlokalizować formularz oferty. Tu jest oferta. Nazwa i adres wykonawcy: Step, Szczepan Kroczek, Kroczbud, Krocz i Buduj, Gorlice, ulica Słowacka dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, trzysta Gorlice.
Część pierwsza zamówienia, cena ofertowa w kwocie brutto złotych dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćset trzynaście złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji na roboty budowlane sześćdziesiąt miesięcy, okres udzielonej rękojmi na roboty budowlane sześćdziesiąt miesięcy, warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. I część druga, cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset dziewiętnaście złotych pięćdziesiąt sześć groszy. Termin realizacja, realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji jakości na wykonane roboty sześćdziesiąt miesięcy, okres udzielonej rękojmi na roboty budowlane sześćdziesiąt miesięcy, warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Na tym zakończyliśmy sesję publicznego otwarcia ofert. O dalszych krokach w postępowaniu będziemy informować wykonawców. Dziękuję bardzo.